Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj coś, czego na tym kanale jeszcze nie było, czyli nowa Kia Niro, hybryda typu plug-in i jazda testowa po mieście. Zapraszam do oglądania. Nowa Kia Niro, hybryda typu plug-in, wersja podstawowa, hybryda typu plug-in, czyli jeden przecinek sześć wolnossące, sto pięć koni, do tego silnik elektryczny. W sumie zespół napędowy ma sto osiemdziesiąt trzy konie, co najważniejsze dwieście sześćdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowego. Deklarowany zasięg w trybie elektrycznym do sześćdziesięciu siedmiu kilometrów. Sprawdźmy, jak ten samochód jeździ i jak sprawdzi się w trybie miejskim. Zanim ruszymy, przejdźmy sobie jeszcze przez menu komputera. Tymi tutaj przyciskami i tymi karteczkami zmieniamy menu. Zasięg w trybie elektrycznym sześćdziesiąt trzy kilometry. Przy włączonym nawiewie sześćdziesiąt pięć kilometrów. Ale nie o to przecież tutaj chodzi. Zostawmy klimatyzację na dwadzieścia jeden stopni. Informacje o jeździe. Pozerujmy to, co można pozerować. Ok, przytrzymujemy, zerujemy. Tutaj przepływ energii. Fajnie, bo ten wyświetlacz na środku jest już od wersji podstawowej kolorowy. Trochę ustawień systemów bezpieczeństwa. System rozpoznawania znaków drogowych. Ok, głośność ostrzeżenia średnia. Głośność wibr-, ostrzeżenie wibracyjne, bezpieczeństwo jazdy, przednie układy bezpieczeństwa, tak. Mm. Dobra, zostawmy przepływ energii sobie włączmy, chociaż podejrzewam, że i tak zaraz jeszcze tutaj włączę ten przepływ energii, żeby pokazać Wam to z drugiej kamery. Lusterka, o, jest ok. Kierownica, lusterka, trochę wyżej, o. Kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach, więc każdy tutaj znajdzie wygodną pozycję dla siebie. Proszę bardzo, ruszamy. Tryb napędu elektrycznego, info energii, przepływ energii, to nas najbardziej interesuje. Chociaż myślę, że to też może nas interesować, czyli zarządzanie ładowaniem akumulatora. Tu chodzi o to, że jeżeli ktoś ma taryfę nocną, dzienną, czyli G dwanaście chyba w domu, to może sobie ustawić godziny, w jakich ten samochód będzie pobierał prąd po podłączeniu do wallboxa. To jest naprawdę sprytne. I przepływ energii. Hamowanie, odpuszczenie gazu, odzysk. Silnik elektryczny ładuje nam akumulator. Tu mamy baterię, silnik spalinowy.
Trochę zjedziemy z fotelem w dół. O, tak jest. Optymalnie. Silnik elektryczny. Gaz póki co dodajemy z czuciem. Teraz hamowanie z hamulcem. Cały czas tryb elektryczny. No i o to chodzi w hybrydzie typu plug-in. Jeżeli ktoś boi się pełnego elektryka, a chce poczuć tą przyjemność z jazdy w trybie elektrycznym i chce ładować samochód w garażu, to jest właśnie taki pierwszy krok. Czyli zasięg w trybie elektrycznym w przypadku tego samochodu do sześćdziesięciu siedmiu kilometrów. A podejrzewam, że jak ktoś się mocno w to wkręci, to można zrobić lepszy wynik. A jeżeli potrzebujemy gdzieś dalej pojechać, to mamy po prostu hybrydę. No. Moment obrotowy jest ten sam co w hybrydzie, ale czuć zdecydowanie większą moc. Jak sto osiemdziesiąt trzy konie, no takie nadwozie, to już jest całkiem dobry wynik. Zobaczcie, jeśli obchodzimy się z pedałem gazu z wyczuciem, to jedziemy cały czas w trybie elektrycznym. Może za chwilę zobaczymy, do jakiej w ogóle prędkości pojedziemy sobie w tym trybie elektrycznym, bo to też jest często pojawiające się pytanie. Tak wygląda ten komputer pokładowy, centralny. Cały czas sześćdziesiąt trzy kilometry zasięgu. Informacja o jeździe, chyba za mocno przygazowaliśmy przy ruszaniu ze, przy zjeździe z ronda. Spalanie jeden cztery.
E V świadczy o tym, że jedziemy w trybie elektrycznym, ready, czyli że jest gotowy do jazdy, że jest odpalony. Tutaj wcale nie musimy czekać na dźwięk silnika po odpaleniu samochodu. Coś nam lata w bagażniku, pewnie kabel do ładowania jeszcze w kartonie. O, teraz dołączył się silnik spalinowy. Nasze auto równolegle napędza silnik spalinowy elektryczny. Odpuściłem gaz, mamy ładowanie i tryb elektryczny ponownie. Trochę więcej gazu, dołącza się silnik spalinowy, ale przyspiesza dynamicznie. Już mamy tryb elektryczny, pomimo tego, że jedziemy pod delikatną górkę. Czyli podejrzewam, że będzie to tak jak w innych hybrydach typu plug-in Kia, czyli prędkość na elektryku do stu dwudziestu do stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Teraz nie będziemy tego sprawdzać. Tak, jeśli z czuciem dodajemy gazu, to cały czas elektryk.
Tutaj na kierownicy mamy jeszcze tryby jazdy. Eco i Sport. Sport wiadomo, głównie wpływ na pracę skrzyni biegów. I ty od razu po przełączeniu w tryb Sport czuć, że samochód zrzuca bieg niżej. Pewnie też będzie bardziej podatny na gaz. Ale muszę przyznać, że nawet w tym trybie Eco ten samochód bardzo sprawnie sobie radzi. Ten napęd bardzo sprawnie sobie radzi z tym samochodem. No i najfajniejsze jest to, że jedziemy praktycznie cały czas w trybie napędu elektrycznego. Jeżeli chodzi o wyposażenie wersji podstawowej, to tak naprawdę samochód ma wszystko, co mieć powinien. Hamowanie autonomiczne aktywnego dwupoziomowego asystenta pasa ruchu, kamerę cofania, automatyczną klimatyzację dwustrefową, kamerę, czujniki. Jest w porządku. Tak wygląda drążek zmiany biegów. Selektor zmiany biegów Shift by Wire wchodzi w wersji L. Tutaj mamy taką trochę wajchę jak w F szesnaście. No i przycisk E V do przełączenia trybów jazdy. I mamy do wyboru tryb elektryczny. Ten tryb jest domyślnie odpalony po włączeniu samochodu, jeżeli mamy oczywiście naładowany akumulator. Tryb automatyczny, czyli on ten tryb jazdy wybiera napęd zależnie do obciążenia, do prędkości, i tryb hybrydowy, gdzie samochód domyślnie jedzie w hybrydzie, czyli na silniku spalinowym, a elektryk go tylko wspiera. Podejrzewam, że ten tryb hybrydowy należałoby wybrać, jeżeli byśmy jechali gdzieś w dłuższą trasę, ale postaram się może to w niedalekiej przyszłości sprawdzić i przetestować. Lusterko tradycyjne, system e-call, cały czas elektryk.
Dobra informacja jest jeszcze taka, że w wersji podstawowej, czyli w wersji, gdzie nie mamy fabrycznej nawigacji, Apple CarPlay, Android Auto są bezprzewodowe. Czyli łączymy sobie albo telefon po prostu po Bluetoothie, mamy strumieniowanie muzyki z telefonu rozmowy po Bluetoothie, albo możemy połączyć sobie bezprzewodowo w trybie CarPlaya i przerzucić na ten duży wyświetlacz na przykład nawigację, Janosika czy inne aplikacje działające w tym trybie. Liczyłem na to, że o trzynastej trzydzieści ominę korki, ale jednak nie. Dwufunkcyjny panel to sprytne rozwiązanie. Tutaj U S B pod multimedia, czyli po pendrive'a, pod pendrive'a z muzyką po prostu. Tutaj U S B C do ładowania urządzeń przenośnych. Auto hold, czyli mogę zdjąć nogę z hamulca, on będzie za mnie ten hamulec trzymał. Jest szansa. Informacja energii osiemdziesiąt osiem, zarządzanie ładowaniem akumulatora, tryb Eco, czyli pewnie jakaś charakterystyka, historia zużycia paliwa. No tutaj specjalnie historii nie ma, bo auto ma dwadzieścia jeden kilometrów, czyli nówka sztuka. No i przepływ energii. To, co warto sobie włączyć na początku jazdy hybrydą, czy hybrydą typu plug-in, czy elektrykiem, żeby widzieć, kiedy on energię oddaje, kiedy ją odzyskuje, co dokładnie z tą energią się dzieje. Zobaczcie. Tryb sport od razu wymusza odpalenie silnika spalinowego. Podejrzewam, że też w tym trybie sport przy spokojnej jeździe będziemy w stanie doładować akumulator nawet do stu procent. Wiadomo, zależy od dystansu i prędkości, ale to jest możliwe.
Jakiś S-Line się tutaj z nami ścigał. No i myślę, że Niro P H E V dał radę. Czuć sto osiemdziesiąt trzy konie, dwieście sześćdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowego. Ale przejdźmy w tryb Eco, bo ten sport, już podejrzewam, zdążył zaburzyć nam spalanie. Zasięg pięćdziesiąt pięć kilometrów w trybie elektrycznym. No i spalanie z odcinka dwa przecinek dwa litra. Gdyby nie to ruszenie, pewnie byłoby koło jednego litra. Tak naprawdę cały czas jechaliśmy w trybie elektrycznym. No ale o to chodzi w hybrydzie plug-in. Jeżeli mamy gdzie ładować, ale to jest podstawa. Jeżeli mamy gdzie ładować, ładujemy, jeździmy w koło domu, tak to nazwijmy, w trybie elektrycznym, a jeżeli chcemy jechać gdzieś dalej, to nie przejmujemy się kompletnie zasięgiem, jedziemy po prostu w trybie hybrydowym. No i w trybie hybrydowym z naładowanym akumulatorem myślę, że on też nam znacznie obniży spalanie. No, zdecydowanie przyspiesza. I fajnie, bo od razu po odpuszczeniu gazu wraca w tryb elektryczny. I zobaczcie, dystans dziewięć kilometrów, spalanie dwa zero. Pozostały zasięg pięćdziesiąt pięć kilometrów. Czyli nawet lepiej niż te projektowane sześćdziesiąt trzy kilometry na samym początku. Cały czas elektryk.
Pamiętajcie, jeśli Kia, to Kia Interbis. Dziś od drugiej strony wjeżdżamy.
Kia, movement that inspires.